Hej, siemaneczko, ja jestem Mateusz i w dzisiejszym odcinku otworzyłem piętnaście pików osiemdziesiąt cztery plus, trzy, dziewięć, osiemdziesiąt trzy plus i dziewięćdziesiąt dwa plus, więc oglądajcie ten film do samego końca. Pamiętajcie, że zasubskrybujecie mój kanał, obejrz ten film do samego końca. A my co? Będziemy już otwierać, no i łapeczkę w górę, jeśli chcecie więcej filmów i e-sport F C dwadzieścia cztery, to będzie to dla mnie bardzo wdzięczny. A my, my będziemy już zaczynać nasz turniej. Otwieram, będziemy otwierać zaraz pierwszego pika osiemdziesiąt cztery plus i Lobotka Osimhen Martinez. Tu jest Osimhen osiemdziesiąt osiem M Osimhen. Teraz zaraz teraz drugi, otwieramy drugiego pika, zobaczymy, kogo trafimy. I Grimaldo, Mikel Virio i Thomas Miller. No bierzemy oczywiście nie duplikata. Kolejny. Kolejny pik. I Schmidt osiemdziesiąt trzy. Idziemy dalej. I Navas osiemdziesiąt pięć plus. Gabiego Di Marco mam. I kolejny pik, Harder, Bernardo Silva tu jest. osiemdziesiąt osiem. Kolejny, kolejny pik osiemdziesiąt dwa plus. Weźmiemy Mahdi, bo jest osiemdziesiąt trzy plus, a mi będzie się więcej będzie się przydać, bo na wymianę tych piłkarzy. I Ramsdale osiemdziesiąt cztery.
siedem, gdy jesteśmy już praktycznie za połową. I Gerard Moreno, ale jest Tomori, bo Thomas Miller. Przecież Thomas Miller już trafiłem dzisiaj. Przecież. Ale Tomori. Jesteśmy już za połową tego, tego openingu. Teraz kolejny pik osiemdziesiąt dwa i Kan Hogolio. I proszę Państwa, będzie kolejny pik osiemdziesiąt dwa plus. I osiemdziesiąt osiem to jest Antonio Griezmann. Gri Griezmann, Gri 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 Griezmann. Mamy Griezmanna. osiemdziesiąt osiem. I tutaj zostało nam jeszcze pięć pików. cztery osiemdziesiąt dwa plus i jeden ten T O F osiemdziesiąt trzy plus, ale najpierw osiemdziesiąt dwa Lobotka. Został nie duplikat. I teraz Ilenstert osiemdziesiąt cztery. Enezri, Homan, Homan osiemdziesiąt trzy. I uwaga, widzę przedostatni pik osiemdziesiąt dwa Laporte, João Laporte osiemdziesiąt pięć. I ostatni wybór pokaże osiemdziesiąt trzy plus T O F osiemdziesiąt trzy plus. I uwaga! Diał! Araujo Carnoi! Tak patrzeć, to najlepsza to jest chyba Diouf. A tak do zgrania. Do zgrania mi najbardziej pasuje Araujo, bo ja mam bardziej takie Hiszpanii wszystko. Ja mam problem ze zgraniem, więc mam samych Hiszpańczyków, a Araujo jest z La Ligi. A La Liga i Hiszpańczycy to się równa. Dobre, dobre ten, dobry ten, dobry, Nieważne. I tak to są moje karty, kibice Realu mnie zjedzą, ale sorry memory. Do zgrania yy, bym miał dobrego i przynajmniej bym już kolejnego yy, bym kolejnego piłkarza zostawiłbym. Widzowie, tak się prezentuje mój skład, a Araujo wylądował na środku pomocy nad Unai Simonem. Po prawej Arbalde, po lewej T, na środku Koke i w ataku jakiś tam, a po lewej Mateusz Ansu Fati. Widzicie, cały skład jak jest to praktycznie Barcelona, yy, Hiszpania, a La Liga też się przyda. Też przypadkiem zgranie. Patrzcie, jaki tutaj byk stoi, Unai Simon. Gramy z przeciwnikiem w Division Rivals. Gramy w Division Rivals, zagramy jeden meczek. Smolarek, on ma Smolarka na ataku. Ma na obronie jeszcze kogoś i ma Winicjusza. Mhm, ma Balde tym razem na lewej.
Witamy Państwa serdecznie. Szykuje nam się tu wieczór pełen piłkarskich emocji. Pierwszy gwizdek powinien zabrzmieć już za chwilę. Na stanowiskach komentatorskich meldują się gotowi do akcji Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Przed nami starcie w Division Rivals. Dobrej zabawy.
I teraz poczynają goście.
No, chyba każdy się ze mną zgodzi, że mamy co do tego meczu wysokie oczekiwania.
Smolarek.
Przed meczem podzielić się typami.
Smolarek.
Dość gadania, obejrzyjmy razem
Smolarek niebezpiecznie, pole karne, gol! jeden do zera przegrywamy.
Można powiedzieć, że się do tego przyzwyczailiśmy. Marcos Llorente. Zagranie do Araujo. Araujo.
Araujo.
I Koke.
Luisa. Llorente, Marco Llorente, Llorente.
Radzi sobie z rywalem.
Przeszedł Llorente, pole karne, nie ma jeszcze Ansu Fati, gol!
Będzie remis. I gol! Błyskawiczna odpowiedź.
jeden do jednego.
Strata bramki kosztowa natychmiast wyrównują stan spotkania.
Au.
Tym samym wracamy do punktu wyjścia. Alex Balde.
Wszystko brzmi w naszych rękach.
Alex Balde.
Alex Balde i kontra Balde, Alex.
Się rozwinie ten atak. Są coraz bliżej bramki.
Strata Smolarek traci Llorente, pomaga, a sukuruje obronę.
I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. Smolarek z piłką. Nie będzie gola.
Vinicius.
A to wszystko dzięki Tej jednej interwencji.
Niedokładne podanie do Ansu Fatiego.
Podanie do Smolarka.
Ale Garcia wyjaśnia, dawny gracz Barcelony, czyli gracz Getafe.
Aleksander Arnold. A teraz Marożen. No i McAllister. Świetna teraz gra we własnym polu karnym.
Murcia, Murcia wypuścił tam Fatiego, Ansu Fati przeszedł, on ma te dziewięćdziesiąt siedem tempa, Ansu!
Okazja, jak marzenie! Ależ teraz mogło być groźnie.
Co on zrobił?
Dlaczego zasłużyła tylko ta interwencja?
Jak on podał do kogo?
Smolarek.
On ma też siedem, ten Ansu Fati po ewolucji ma osiemdziesiąt siedem tempa, McAllister, McKelly, McKelly, Rodri, Smolarek, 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 Unai Simon!
No, może być teraz groźnie. Przechwyt wysoko. Przy piłce Rodri. Broni, ale piłka w grze. Ta akcja kończy się niczym.
Zero.
Oj, kiepskie miejsce, by tracić piłkę.
Niebezpieczny McAllister!
Groźnie.
Unai Simon!
O, naprawdę, dobra obrona.
Unai Simon! Unai Simon, Fati, Llorente, Gomez.
Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko.
A chciałem zobaczyć Ramirez, która wychodzi, ale ona zwolniła, ale
I akcja teraz w drugą stronę.
przyszło trochę do tyłu.
Smolarek. Teraz tylko znaleźć jedno kluczowe zagranie. Teraz stworzył sobie szansę.
Rodri po rykoszecie.
Uwaga! Nic nie wyszło z tego strzału.
Alex Balde ratuje nas przed stratą bramki.
Rykoszet. Wrzuca piłkę przed bramkę.
Unai Simon.
Piłka wciąż w grze po tej interwencji.
Gomez stracił.
No i przejmuje teraz piłkę.
Odzyskujemy. Murcia.
Marcos Llorente.
Llorente. Nie doszedł do tej piłki.
Tracą piłkę teraz. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem.
McAllister. Smolarek. Rodri.
Wyjaśnia sytuację w polu karnym.
Rodri Gomez.
A było naprawdę groźnie.
Wyobrażam sobie, że teraz Ansu Fati przeszedł.
Fati jest za linią obrony.
Ansu Fati gol!
Uwaga! Proszę Państwa, był bezlitosny.
Dwa jeden.
A zatem mamy wynik dwa jeden. I Vinicius.
Szkoda, że ten przeciwnik przewija tą muzykę po golu, bo znalazłem taką fajną.
Bardzo dobrze teraz drybluje.
Może
Nie daje sobie zabrać piłki.
Dośrodkowuje teraz ze skrzydła.
Może kiedyś nagram jakiś short z tą muzyką, a teraz Ramirez.
Najprościej teraz jak się da, byle dalej. Celne, prostopadłe zagranie.
Ramirez nie doszedł mójca.
Ale obrona powstrzymuje tę próbę, a przecież mogło być niebezpiecznie.
Llorente Musia i Ansu Fati gol!
Okazja przed nim teraz. Trzeci gol w tym spotkaniu! Co za forma!
Na, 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 na.
Mamy więc trzy do jednego. Koke. Prostopadłe podanie, dobrze pomyślane. No i nic z tego nie będzie. Kalister. Bramka coraz bliżej, coś tu się szykuje.
Small Rodri niebezpiecznie.
Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie.
Small zero. Ansu Fati. A nie. Smolarek. Smolarek urwał się.
Wymanewrował rywala, ależ to było ładne.
Smolarek. Smolarek.
Da kibicom nadzieję?
Gol.
Smolarek! Zrobił to, co potrafi najlepiej. Zdobył gola! Eric Garcia. Zagranie do Araujo.
Araujo.
Alex Balde. Ariana Cerro. Piłka do Erika Garcia. Eric Garcia. I Koke. Ansu Fati. Ariana Cerro. Dobrą teraz budują akcję ofensywną. Mają tutaj chyba kilka opcji rozegrania. Vinicius. Dobra ta interwencja.
Koniec.
Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą.
Koniec.
Czas na przerwę.
Koniec pierwszej połowy. Widzowie, nie wiem czemu. Nie wiem czemu mówię cicho.
Proszę Państwa, zaczęliśmy.
Jakby krzyczę.
Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu.
Ramirez. Fati. Koke. Alexa Balde. Balde. Kiro. Fati.
Sędzia widzi ten faul, ale jest korzyść gramy.
Ramirez, Ramirez, R.
Ależ teraz kapitalny timing w obronie.
Jeszcze Gomez. Mój cia.
Jest komu podać. Ależ świetnie teraz broni Sommer. Wrzuca w okolice jedenastego metra.
Rzut rożny.
Tak, ta akcja mogła rozwinąć się lepiej.
Llorente, Garza i nie ma.
Eric Garcia. Ależ interwencja w polu karnym. Nie chciał ryzykować straty i wybił na aut. Mariana Cerro.
Rami.
Perea i Sahire.
Sahir. Gomez.
Bez problemu tu się urywa.
I nie doszła piłka do Ansu Fatiego.
Bramka padłaby prawie na pewno, gdyby nie ta interwencja. Smolarek. I piłka wraca do Rodriego.
Rodri. Vinicius. Smolar!
Bardzo dobrze teraz odczytał zamiary.
Koke. Niebezpieczny Smolar, Smolar, Smolar!
Gol!
Słupek!
Nie, słupek!
Ale nie ta wrzutka nie wybita, niebezpiecznie chaos.
A jednak nic z tego. Mogło być teraz wyrównanie, tymczasem piłka omija bramkę. No nie tym razem, ale było blisko.
Na razie tutaj w polu karnym Gomez próbuje to wyprowadzić.
Muszą próbować dalej.
Ansu Fati, Ramirez.
Perea i Sahire.
Do Gomez nie zdążył, Gomez.
No, można było to rozwiązać lepiej.
Trzeba wracać do obrony, bo tu kontra McAllister.
Jennifer Marożen.
Marożen, Marożen, Smolarek, z Malorzem!
Podanie do Smolarka. Proszę Państwa, bramka wyrównująca! Co za pokaz woli walki! Wszystkie siły rzucone naprzód i udało się! Perea i Sahire.
Coś niesamowitego.
Niepotrzebna strata piłki.
A bo tu jest trzy jeden.
Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje?
Ansu Fati, on ma z przodu Ansu Fati.
Popatrzmy!
Ansu Fati ma!
I proszę Państwa, jest! Drużyna przeciwna znowu musi gonić wynik. No to jak widać, obie drużyny postanowiły sobie dzisiaj postrzelać.
Smolarek.
Może to jeszcze nie koniec? Smolarek. Otamendi.
Rodri. Rodrigo.
Smolarek.
Smolarek przeszedł. Nie. To jest nie.
Mogą wyrównać z marszu.
Nie, to jest gol.
Gol! Gol! Trzy razy gol, bo to jego trzecie trafienie. Szalony remis.
Smolar.
cztery cztery.
Smolar.
Perea i Sahire.
Legenda w, polskiego futbolu.
Jak się rozwinie ten atak? Są coraz bliżej bramki.
Ansu Fati, Ansu Fati w polu karnym, Ansu Fati.
Ansu Fati przy piłce. Mariana Cerro.
O, czy tam nie było faulu?
Mistrzowski teraz odbiór we własnym polu karnym.
Panie sędzia, V A R będzie.
Kibiców niezadowolonych z decyzji arbitra. Domagali się rzutu karnego, ale sędzia postanowił inaczej. Gra toczy się dalej.
No właśnie, powinien być rzut karny.
Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą.
Nawet już nawet Jacek powiedział tak, ale sędzia mówi nie.
Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco.
Ansu Fati, Ramirez, Llorente
A jednak spalił na panewce. Przy piłce Llorente.
i Sommer. Alex Arnoldo.
Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry.
Czy ten mecz skończy się remisem? Na to się zanosi, choć sfrustrowani kibice próbują zmotywować ich do decydującego ataku.
O, teraz już przejmują gospodarze.
Niedokładne teraz.
Oby to się nie zemściło. Ansu Fati, Ansu Fati, Ansu Fati. Czy on pokaże nam jakiś dribbling taki, który dribluje codziennie?
Rea Zahiry.
R Zahirę. Tylko do, dograj dokładnie! Amadi!
Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony. Alexander Arnold.
Smolarek. Smolarek, on dziś jest po prostu niesamowity.
Rodri. Patrzę na zegarek. Mecz dobiega końca. Każda bramka będzie na wagę zwycięstwa.
Rodri, McAllister, Unai Simon.
No i McAllister. McAllister! Niebezpieczeństwo oddalone. I mamy rzut rożny w rozstrzygającej fazie gry.
Mamy rzut rożny, teraz trzeba wszystkich zacząć kryć.
Jeśli teraz strzelą...
Niebezpiecznie gol.
Tak, proszę Państwa! Mamy gola! Kto wie, czy nie na wagę zwycięstwa?
Zanosiło się już, Tomku, na remis, a tymczasem udało się w samej końcówce przechylić szalę zwycięstwa. Pytanie, czy uda się też dowieść ten wynik do końca.
Patrzę na zegarek, to już może być ostatnia szansa na zdobycie gola.
Ale... Ale... Ten dribbling nieudany.
Dobra teraz interwencja.
A teraz co to? Gra na czas?
Andreas Christensen.
Alo.
Christensen.
Benny sto dwadzieścia gra na czas.
Alexander Arnold. Wymieniają się teraz niespiesznie podaniami. No ale takie ich prawo, prowadzą, nie mają motywacji do ataków. Wolą poszanować piłkę i dotrwać do końcowego gwizdka.
Uff.
No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia.
O nie, nasza ostatnia szansa już poszła się mazać.
Zastosowana korzyść, gra idzie dalej.
Smolarek.
Ale że akcji nie dało się kontynuować, sędzia cofa grę do miejsca przewinienia.
Do regulaminowego czasu gry doliczamy minutę.
Koniec.
Christensen.
Koniec meczu, widzowie.
I to tyle. Spotkanie dobiega końca.
Otworzyliśmy piętnaście pików.
Po takim meczu myślę, że może czuć
osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy. I to będzie tyle. Dziękujemy. Zagraliśmy jeden mecz dziś w Division Rivals. Z nowym Araujo przegraliśmy. No, dziewiąta liga, to nie za bardzo, żeby w dziewiątej lidze przegrywać. Ale ja się z wami żegnam, to już na tyle. Subskrybuj ten kanał. No i pa pa!